Turbo Kosta.
Po trzech młokosach, proszę Państwa, czas na człowieka, o którym powiedzieć by doświadczony, to jakby nie powiedzieć nic. Konstantin Vassiljev, Jagiellonia Białystok. Kosta, czy w Estonii ktoś ogląda Turbokozaka?
No nie wiem, czy oglądałem, no na pewno w tym tygodniu zobaczę.
Doskonale, na taką odpowiedź liczyłem.
No tak.
Ten człowiek, proszę Państwa, w lipcu strzelił 3 bramki, 3 razy asystował. Obawiam się o naszego bramkarza, Kosta.
Nie, no to jest gość, no. On to musi wszystko obronić, no.
Tak?
Tego nie będzie łatwo, to na pewno.
I do tego z poczuciem humoru. Powodzenia.
Oj, oj, oj. Trener mówi, że masz kiwać. Dobrze, dobrze.
Nie, no jeden raz może, no.
Kosta, a może coś tak pierwszy raz w sezonie na sprincie? Brawo!
Dobrze.
A może to jeśli był ostatni, nie?
Jak jest po estońsku brawo?
Brawo, brawo w każdym języku, brawo.
<laughs> No dobrze, a w takim razie po estońsku sam na sam?
Üks ühe vastu.
Vastu.
Ha. Dobrze.
Grzegorz, co u ciebie słychać? Bo w Tallinie wszystko dobrze. Grzegorz, przyznaj się Koście, że analizowałeś jego strzały.
Wszystkie z ostatnich 15 lat kariery.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
No i tutaj ani razu nie strzelił.
Jaj! Karny to zawsze presja na piłkarzy.
Naprawdę?
Bramkarz nie ma co zgubić, stracić, no.
Masz rację.
Ojej.
Blisko było, blisko.
Oj, oj, oj. Ojej.
Jest?
Wpadło, wpadło.
Kosta, są pytania od abonentów.
Tak.
Kto ma lepszą prawą nogę w Ekstraklasie?
A w Ekstraklasie.
Vassiljev czy Starzyński?
Ciężko porównać. No ja tak siebie niekiedy nie wyrażam, tak da Filip naprawdę ma dobrą prawą nogę, tak da mam takie zdanie, da lepsze nic z poziomem ekstraklasy, tak da może zagrać gdzieś, tak życie.
A, rozumiem. Ale wartość swojej... Rozumiem. Ale na swoją prawą nogę też nie narzekasz.
Nie, na pewno nie, na pewno nie.
Właśnie. Wszyscy czekali na ciebie w tej konkurencji, no.
Nie, na pewno ja też czekam, da w jaki dzień tam przyjdzie ta szansa. A teraz straszno jest, no. Czy skończy to katastrofę, czy nie, no?
Skupienie. Ach!
Brawo ty.
Czyli da się.
A? No da się, no.
Da się. Nikt dwa razy nie trafił.
Nie, rozumiem, po co nie trafili, ciężko jest, no.
Czekaliśmy na ciebie. Tak jest! To dzisiaj ten historyczny dzień, aż cię normalnie przytulę. No i nie, no.
No nie było to łatwo, nie było, nie było, nie było.
No, <laughs> widzę Państwa, nie było to łatwe, no nie było, tak, tak. Ludzie, uczcie się.
Najważniejsze co? Złapać trajektorię.
Tak, dokładnie tak.
No.
Kosta, słyszałeś?
<laughs> No, może tworzyć.
Mam ci pokazać.
Brawo, brawo.
Tak jest!
I w tym kierunku mamy iść.
Można!
Pytanie jest proste, czy można być lepszym od trenera?
Lepszym piłkarzem już można, a lepszym trenerem jeszcze nie. Nie. Nie.
I to jest to.
Eo.
Mamy to, mamy.
No.
A, słupek.
Eo.
Ojoj, ładne, brawo, a nie wierzyłem. Brawo, brawo.
W tym ćwiczeniu u nas najlepsze masery.
Kto?
Masery.
To dawać go tu.
O, nie ćwiczył. Jaro, idź tu.
O kawę, Kostek?
To on?
Idź. No, no to on.
To ja.
Panie maserze, nie Kosta, tylko jak?
Cesarz.
Cesarz?
Tak, cesarz Estonii.
No to nie żartuję tak zawsze, ostatnio, nie?
<laughs> Wszyscy tak żartują.
Nie wiem, o co chodzi tam.
<laughs> W całej Polsce.
Cesarz kontra maser.
Tak, na kawa plus ciastko. Jo!
Za mocno, dużo. A wczoraj na siłowni pracowali dużo, no to.
<clears throat>
A to. A.
Ale wcześniej skończył tą siłownię.
Gardło drapie.
No? Nie, nie.
Starczy jedna. Tak?
Nie. Promuję, maser, promuję.
O nie!
O!
I'm sorry, I'm sorry.
To jest na siłowni.
Czy to na pewno ten maser?
No. Jej!
Ale znasz zasady.
Kosta, co się stało?
Kosta, czy to jest ten maser?
No był!
Panowie, ale nie może być tak, że wygram z Kostą.
Był, wczoraj był. Wczoraj był. Znaczy nie on, nie on.
Z tego co wiem, a wiem z wiarygodnego źródła, że zawsze tą oto konkurencją kończycie treningi.
Tak, tak.
Nie wpada, słyszałem.
No tak, nie wpada. No. Na zmęczenie nie wpada.
Oby teraz wpadło.
No.
15 punktów.
Nie.
Dobrze, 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 dobrze. Tak jest.
Tak jest! Brawo! Teraz jest ten moment, na który czekałem. Zobaczymy, jak działa lewa noga cesarza.
Jo!
Jak tam po estońsku jest 3, 2, 1?
Kolm, kaks, x.
Kolm, kaks, x. 10. Obawy są?
Jo, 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 jo. Ile razy? 15?
I to szybko.
No rozumiem. Nie, no ja nie umiem to szybko, no.
<laughs> Nie, ty nie umiesz wolno. 3, 2, 1. Raz, dwa, trzy, 12, już za chwilę estoński upadek. 13, 14, 15, pazernie!
Końcówka. Pazernie!
Poszedł, ależ to ma! Poszedł! Brawo!
Ja! To jest pierwszy karny z dwutaktem.
No i proszę Państwa, to jest ta noga, ta sławna prawa noga wali bramki, za bramką asystuje. No nie ma co się oszukiwać, nie najgorszy miesiąc za tobą w Lotto Ekstraklasie.
No, na pewno nie najgorszy, a no, szkoda, że on był taki krótki. Od połowy miesiąca, tak da trzeba to przedłużyć jeszcze. Miło mi da po 2 latach. W końcu przyszedł ja do Canal Plus.
No właśnie, ja słyszałem, że ty czekałeś w ogóle na to zaproszenie, że był Drągowski, był jakiś inny zawodnik, a tutaj Kosta czekał.
No czekałem jeszcze. Tak. Tak. I w końcu jestem trafił tu.
Tak.
Mam nadzieję, że nie było to tak bardzo źle. I to od nas, od Jagiellonii, i od wszystkich.
Nie no, bardzo dobrze. Vassiljev.
Tak jest.
Ja myślę, że teraz, wiesz, teraz trzeba ten odcinek wysłać do Tallina i po prostu wszyscy teraz stoją i tak.
Dla was.
Biją brawo.
No może być tak zrobimy.
Proszę Państwa, wielka chwila dla mnie. Konstantin Vassiljev będzie po mnie pisał. Nie mam takich atutów jak Paulito Czarnota Bojarska, ale też jest przyjemnie. Dzięki.